Moi rodzice wydali wszystkie moje oszczędności na studia, aby zapłacić kaucję za nieodpowiedzialnego brata i wyciągnąć go z więzienia, więc postanowiłem podjąć największą decyzję w życiu i zostawić wszystko za sobą. Zanim zaczniemy historię, jeśli lubisz nasz kanał, zasubskrybuj go, aby pomóc nam osiągnąć tysiąc subskrybentów. A teraz zapraszamy do historii z niespodziewanym zakończeniem. Zawsze byłem osobą zdeterminowaną. Od najmłodszych lat miałem jasny cel – zostać inżynierem i zbudować coś, co zostawi ślad na świecie. Ciężko pracowałem w liceum, podczas gdy moi koledzy bawili się na imprezach. Przez lata odkładałem każdy grosz zarobiony na dorywczych pracach, aby zaoszczędzić na studia. Byłem z tego dumny, to był mój paszport do lepszego życia. Wszystko jednak runęło pewnej zwykłej nocy. Pamiętam to jak dziś, siedziałem w kuchni, kończąc pracę na zlecenie, gdy usłyszałem, jak moi rodzice szeptają w salonie. Wyglądali na zaniepokojonych, ale to, co najbardziej przykuło moją uwagę, to imię mojego brata, Adam, które powtarzali raz za razem. Nie było to dla mnie zaskoczeniem. Adam zawsze był ulubieńcem. Podczas gdy ja byłem tym porządnym, który nie sprawiał problemów, Adam był jego przeciwieństwem, wolnym duchem, jak to lubiła mówić moja mama, ale dla mnie po prostu był nieodpowiedzialny. Już wcześniej miał drobne kłopoty, bójki, długi hazardowe, ale nigdy nic, co wymagałoby interwencji policji. Aż do tego momentu. Nie chciałem się wtrącać, ale ciekawość wygrała. Wszedłem do salonu i zapytałem wprost. Co się dzieje? Rodzice spojrzeli na siebie nerwowo. Mama, Halina, próbowała coś ukryć, ale tata westchnął i przyznał. Adam został aresztowany. Wdał się w bójkę, a sprawy wymknęły się spod kontroli. Byłem w szoku. Mimo wszystko zawsze miałem nadzieję, że Adam w końcu się opamięta. Ale nie byłem przygotowany na to, co usłyszałem później. Wyciągniemy go stamtąd, Marcin, powiedziała mama, używając tego łagodnego tonu, którym zawsze próbowała mnie przekonać do swoich racji. Jak to wyciągniemy? Zapytałem zdezorientowany. I wtedy nadszedł cios. Tata wyjaśnił, niemal nie patrząc mi w oczy. Kaucja jest wysoka, ale udało nam się ją zapłacić z twoich oszczędności na studia. To było, jakby ziemia osunęła mi się spod nóg. Co zrobiliście? Moja głos się załamał, a serce biło jak oszalałe. Mama próbowała się tłumaczyć. To twój brat, Marcin. Rodzina na tym polega, że się wspieramy.
Wspieramy? Przez lata pracowałem na te pieniądze, podczas gdy wy utrzymywaliście jego wybryki. Krzyknąłem, z łzami w oczach. Tata próbował mnie uspokoić. Adam żałuje. Zmieni się, synu. Ale wiedziałem, że to kłamstwo. Adam zawsze wychodził z wszystkiego bezkarnie, chroniony przez wymówki, które rodzice wymyślali, by usprawiedliwić jego zachowanie. Tamtej nocy coś we mnie pękło. To nie chodziło tylko o pieniądze, to była zdrada, brak szacunku dla mojego wysiłku, pewność, że dla nich zawsze będę na drugim miejscu. Poszedłem do swojego pokoju i spojrzałem na małe pudełko, w którym trzymałem potwierdzenia moich oszczędności. Było puste. Czułem się pusty. Wtedy zrozumiałem, że moje życie z nimi dobiegło końca. Następnego ranka napięcie w domu było wręcz namacalne. Nikt się do mnie nie odzywał. Rodzice zachowywali się, jakby nic się nie stało, podczas gdy ja czułem ucisk w żołądku za każdym razem, gdy widziałem Adama snującego się po domu, spokojnego, jakby nie zniszczył moich planów. Adam był typem człowieka, który zawsze spadał na cztery łapy. Obudził się późno, zszedł po schodach, przecierając oczy i rzucił mi kpiący uśmiech. No co tam, bracie? Zły jesteś na mnie? Daj spokój, to była tylko mała bójka. Nic takiego. Krew we mnie zawrzała. Serio? Nic takiego? Masz pojęcie, co straciłem przez ciebie? Krzyknąłem, nie mogąc się powstrzymać. Wzruszył ramionami i poszedł do kuchni po chleb. Dasz sobie radę, Marcin. Jesteś tym porządnym, nie? Zawsze sobie jakoś poradzisz. Te słowa uderzyły mnie jak cios w brzuch. Wiedział, że jestem pracowity, ale zamiast to docenić, wykorzystywał to przeciwko mnie. Dla niego byłem przewidywalny, użyteczny frajer, który zawsze naprawiał bałagan rodziny. W tym momencie do pokoju weszli moi rodzice, a mama rzuciła mi ostrzegawcze spojrzenie. Wystarczy, Marcin. Nie musimy robić z tego dramatu. Dramatu? Odparłem z niedowierzaniem. Ukradliście przyszłość, którą budowałem przez lata, żeby zapłacić za jego nieodpowiedzialność. Mój ojciec, zazwyczaj bardziej milczący, próbował mnie usprawiedliwić. Zrobiliśmy to, co było konieczne, Marcin. Musisz to zrozumieć, jesteśmy rodziną. Nie, tato. Nie jesteśmy rodziną. Wy jesteście rodziną Adama. Ja jestem tylko kimś, kogo używacie, kiedy on coś zepsuje. Wiedziałem, że moje słowa ich ranią, ale w tamtym momencie zupełnie mnie to nie obchodziło. Gniew był silniejszy niż jakiekolwiek poczucie winy, które mogłem odczuwać. Kolejne dni były piekłem. Adam kontynuował swoje beztroskie życie, podczas gdy ja tkwiłem w gorzkiej ciszy zdrady. Za każdym razem, gdy widziałem ojca naprawiającego coś w garażu lub matkę podlewającą kwiaty w ogrodzie, czułem mieszankę smutku i żalu.
Oni nie rozumieli, jak bardzo mnie zniszczyli, albo co gorsza, nie obchodziło ich to. Gdzieś w głębi serca wciąż miałem nadzieję, że przeproszą lub spróbują naprawić swój błąd. Może sprzedadzą coś, zaoferują pomoc w odzyskaniu moich pieniędzy. Ale to nigdy nie nastąpiło. Zamiast tego zaczęli traktować całą sprawę jak naturalną ofiarę. Pewnego popołudnia moja mama próbowała wykonać gest pojednania. Przyszła do mojego pokoju z talerzem pierogów, moich ulubionych. Wiem, że jesteś zraniony, ale chcę, żebyś wiedział, że zrobiliśmy to dla dobra rodziny. Kiedyś to zrozumiesz. Spojrzałem na nią z oczami pełnymi łez i tylko pokręciłem głową. Nie, mamo, nigdy tego nie zrozumiem. Rozmowa zakończyła się na tym, ale blizny rosły. Zacząłem zauważać, że to już nie jest mój dom. Byłem obcy we własnym domu, kimś, kogo wartość mierzono tym, co mógł dać, a nie tym, kim był. W nocy, leżąc w łóżku, czułem ciężar ciszy. Sufit wydawał się bardziej przytłaczający niż kiedykolwiek, a w mojej głowie wciąż odbijało się jedno pytanie, jak długo jeszcze to zniosę? To właśnie wtedy zdecydowałem, że muszę odejść. Dotarłem do granic swoich możliwości w chłodne jesienne popołudnie. Adam wyszedł z przyjaciółmi, prawdopodobnie znowu pakując się w kłopoty, a moi rodzice rozmawiali o tym, jak zasługuje na drugą szansę. Było dla mnie jasne, że nigdy nie będę traktowany z taką samą uwagą. Wiatr uderzał w okno mojego pokoju, podczas gdy patrzyłem na małą walizkę, którą wyciągnąłem z dna szafy. Było w tym coś ironicznego: w ciągu dwudziestu dwóch lat życia wszystko, co posiadałem, mieściło się właśnie tam. Kilka ubrań, trochę oszczędności ukrytych pod materancem i stare zdjęcie mojej babci, jedynej osoby, która kiedykolwiek wydawała się mnie naprawdę doceniać. Usiadłem na łóżku i napisałem list. Nie dlatego, że uważałem, iż moi rodzice zasługują na wyjaśnienie, ale dlatego, że musiałem jasno określić powód swojego odejścia. Mamo, tato. Przez długi czas próbowałem być synem, jakiego chcieliście. Ciężko pracowałem, miałem wielkie marzenia i robiłem wszystko, by przynieść rodzinie dumę. Ale zrozumiałem, że dla was to nie ma znaczenia. Zawsze stawialiście Adama ponad wszystko, nawet kosztem mojej przyszłości. Dziś podejmuję decyzję, której nigdy nie sądziłem, że będę musiał podjąć, odchodzę. Nie z powodu żalu, ale dlatego, że potrzebuję spokoju. Potrzebuję miejsca, gdzie mój wysiłek będzie doceniony, gdzie moja przyszłość naprawdę będzie należeć do mnie. Mam nadzieję, że kiedyś zrozumiecie, jak bardzo mnie to zraniło. Marcin. Zostawiłem list na stole w salonie. To to samo miejsce, gdzie bez wyrzutów sumienia oznajmili mi, że wydali wszystkie moje oszczędności, by ratować Adama.
Była w tym gorzka ironia. Gdy ciągnąłem walizkę po chodniku, czułem mieszankę ulgi i strachu. Dokąd pójdę? Nie miałem jasnej odpowiedzi. Ale jedno było pewne, każde miejsce było lepsze niż ten dom, w którym moja obecność była niewidzialna. Wsiadłem do pierwszego autobusu, który udało mi się znaleźć, kierując się do Krakowa, wielkiego miasta. Przypomniałem sobie dawnego kolegę ze szkoły, który tam mieszkał i pracował w kawiarni. Może uda mu się pomóc mi znaleźć jakąś tymczasową pracę. Gdy dotarłem na miejsce, rzeczywistość uderzyła z całą mocą. Miasto było ogromne, pełne świateł, ale jednocześnie zimne i obojętne. Wynająłem mały pokój za resztki pieniędzy i następnego dnia zacząłem szukać pracy. Pierwsze tygodnie były trudne. Często kładłem się spać głodny, ale każdy dzień z dala od toksyczności mojej rodziny sprawiał, że czułem, iż po raz pierwszy w życiu naprawdę żyję dla siebie. To podczas pracy jako zmywacz naczyń w lokalnej restauracji poznałem Janka, mężczyznę w średnim wieku, który dostrzegł we mnie coś, czego nikt inny wcześniej nie zauważył. Był właścicielem restauracji i zauważył mój wysiłek. Zawsze przychodziłem wcześniej, wychodziłem później i robiłem więcej, niż było wymagane. Pewnego wieczoru, po skończonym dyżurze, poprosił mnie o rozmowę. Jesteś inny, Marcin. Masz w oczach coś, co życie próbowało zgasić, ale ci się udało. Co cię tutaj sprowadziło? Opowiedziałem mu swoją historię, a ku mojemu zaskoczeniu, nie tylko mnie wysłuchał, ale podzielił się również swoją. On także odszedł z domu, gdzie traktowano go jak ciężar, i z czasem zbudował swoje życie od zera. Posłuchaj, chłopcze, najważniejsze, co musisz wiedzieć, to że przeszłość nie definiuje tego, kim jesteś. Masz przed sobą świetlaną przyszłość, jeśli będziesz tak dalej postępować. Te słowa zapadły mi w pamięć. Po raz pierwszy od bardzo dawna ktoś we mnie uwierzył. Tej nocy, patrząc przez małe okno mojego pokoju, z ulicami Krakowa oświetlonymi światłem księżyca, zrozumiałem, że choć wciąż jestem daleko od spełnienia swoich marzeń, zrobiłem najważniejszy krok, uwolniłem się od łańcuchów, które mnie więziły. Tygodnie w Krakowie zaczęły zamieniać się w miesiące. Rutyna była ciężka, ale każdy dzień pracy miał w sobie coś wyzwalającego. Wciąż zmywałem naczynia w restauracji Janka, ale zaczął mi powierzać drobne zadania w kuchni. Szybko się uczysz, chłopcze, mówił. Te słowa podsycały moją determinację, nawet gdy zmęczenie zdawało się mnie pokonywać. Życie jednak nie było łatwe. Wynagrodzenie ledwie pokrywało czynsz za mały pokój, w którym mieszkałem, a często musiałem zadowalać się resztkami z restauracji. Samotność także dawała się we znaki. Z dala od rodziny, bez bliskich przyjaciół, noce bywały przytłaczająco ciche. Ale z czasem wszystko zaczęło się zmieniać. Pewnego wieczoru, podczas sprzątania baru, usłyszałem, jak Janek rozmawia z klientem o otwarciu nowego lokalu.
Wyglądał na zmartwionego. Problemem nie jest jedzenie ani lokalizacja, ale znalezienie kogoś zaufanego do pomocy w zarządzaniu. Wiedziałem, że nie mam doświadczenia, ale coś we mnie powiedziało, żeby spróbować. Po zakończeniu zmiany zebrałem się na odwagę. Janek, słyszałem o nowym lokalu. Wiem, że może nie jestem najbardziej wykwalifikowany, ale jestem gotów się uczyć. Mogę pomóc we wszystkim, co będzie potrzebne. Spojrzał na mnie przez chwilę, po czym uśmiechnął się. Lubię twoje podejście, Marcin. Nie martw się, nauczę cię wszystkiego, co musisz wiedzieć. Tak zaczęła się moja nowa rola. Towarzyszyłem Jankowi w bardziej złożonych zadaniach od planowania menu po organizację zapasów. Nie tylko uczył mnie pracy, ale także przekazywał życiowe mądrości. Sukces, Marcin, to nie kwestia szczęścia, a wytrwałości. Widzę to w tobie. Rzuciłem się w tę szansę z pełnym zaangażowaniem, pracując podwójnie ciężko, aby udowodnić, że Janek miał rację, ufając mi. W tym czasie zaczynałem także odbudowywać się emocjonalnie. Pamiętam jedną noc, gdy siedziałem przy małym stoliku w swoim pokoju, porządkując finanse po raz pierwszy od opuszczenia domu. Udało mi się zaoszczędzić wystarczająco, by znów zacząć marzyć. Los jednak nigdy nie ułatwia życia. Pewnego dnia, podczas pracy w kuchni, odebrałem niespodziewany telefon. To była moja mama. Przez chwilę dźwięk jej głosu przywołał wszystkie sprzeczne emocje, gniew, tęsknotę, smutek. Marcin, musimy porozmawiać. Chodzi o Adama. Wiedziałem, że coś jest nie tak. Opowiedziała, że znowu wpakował się w kłopoty, tym razem o wiele poważniejsze. Byli zdesperowani, a mama płakała, prosząc o pomoc. Wiesz, że on cię potrzebuje. Nie damy sobie z tym rady sami. Wziąłem głęboki oddech, próbując zachować spokój. W mojej głowie toczyła się bitwa. Mimo wszystko byli moją rodziną, ale jak mogłem znów poświęcać się dla nich? Mamo, przykro mi, że przez to przechodzicie, ale nie mogę już żyć waszym życiem. Zbyt długo próbowałem się przypodobać, poświęcając wszystko, co było moje. Teraz Adam musi nauczyć się ponosić konsekwencje swoich czynów. Przez chwilę była cisza, zanim odłożyła słuchawkę, nie mówiąc nic więcej. Poczułem mieszankę bólu i ulgi. To było trudne, ale wiedziałem, że podjąłem właściwą decyzję. Ta rozmowa stała się przełomowym momentem. Po raz pierwszy postawiłem swoje potrzeby i przyszłość na pierwszym miejscu. Dzięki wsparciu Janka i mojemu zaangażowaniu w pracę zacząłem planować coś większego. To nie było już tylko przetrwanie, chodziło o rozwój. Podczas otwarcia nowej filii Janek zaskoczył mnie, ogłaszając zespołowi, że będę asystentem menedżera. Wszyscy bili brawo, a ja nie mogłem w to uwierzyć. Zasłużyłeś na to, chłopcze. Nikt ci tego nie dał.
I nigdy o tym nie zapominaj. To był jeden z najbardziej emocjonujących momentów w moim życiu. Po raz pierwszy poczułem, że buduję coś, co naprawdę należy do mnie. Kolejne miesiące były najbardziej intensywnym okresem w moim życiu. Nowa filia restauracji prosperowała, a moja pozycja jako asystenta menedżera była czymś więcej niż tylko tytułem, była dowodem na to, że dzięki wysiłkowi i wytrwałości mogłem napisać swoją historię na nowo. Nie chodziło jednak tylko o stabilność finansową. Doświadczenie nauczyło mnie pewności siebie, wiary we własną wartość. I to właśnie ta nowa siła przygotowała mnie na to, co miało nadejść. Pewnego poranka, gdy przeglądałem raporty z działalności restauracji, dostałem niespodziewaną wiadomość z nieznanego numeru. Była krótka, ale pełna znaczenia. Proszę, wróć do domu. Musimy porozmawiać. Tata. Moje serce z ciężkością zabiło. Minął ponad rok od mojego wyjazdu, a w tym czasie nie było żadnego kontaktu z ich strony, poza rozpaczliwym telefonem od mamy kilka miesięcy wcześniej. Teraz wyglądało na to, że coś się zmieniło. Po długim namyśle zdecydowałem się wrócić, ale z jedną pewnością, nie byłem już tym samym Marcinem, który akceptował niesprawiedliwości. Byłem kimś, kto znał swoją wartość. Dotarłem do rodzinnego domu w chłodne popołudnie. Gdy otworzyłem drzwi, zauważyłem, że dom wydawał się mniejszy niż go pamiętałem. Moi rodzice siedzieli w salonie, z nerwowym wyrazem twarzy, a Adam, ku mojemu zaskoczeniu, siedział obok nich, milczący, jakby coś go przytłoczyło. Mój ojciec odezwał się pierwszy. Marcin, dziękujemy, że przyszedłeś. Wiem, że nie mamy prawa tego od ciebie wymagać, ale musimy ci coś ważnego powiedzieć. Moja mama, ze łzami w oczach, dodała. Odkryliśmy, że twoja babcia zostawiła testament przed śmiercią. Ukryliśmy to przed tobą. Poczułem, jak moje serce się ściska. Moja babcia zawsze była jedyną osobą, która wspierała mnie bezwarunkowo, która wierzyła w moje marzenia. Dowiedzenie się, że coś od niej zostało ukryte, było jak ponowne przeżycie zdrady, która zmusiła mnie do odejścia. Dlaczego? Zapytałem, starając się opanować głos. Adam spuścił głowę, zawstydzony, podczas gdy mój ojciec przyznał. Prawda jest taka, że testament zostawiał wszystko tobie. Babcia wiedziała, ile się poświęcałeś, jak ciężko pracowałeś. Ale wtedy uznaliśmy, że Adam bardziej tego potrzebuje. Mama dodała. Wykorzystaliśmy te pieniądze na spłatę jego długów. Myśleliśmy, że pomagamy rodzinie, ale teraz widzimy, że to był straszny błąd. Przez chwilę nie mogłem wydobyć z siebie słowa. Gniew wrócił, ale tym razem towarzyszyło mu coś innego, współczucie.
Wiedziałem, że nic nie przywróci straconego czasu ani utraconych szans, ale także zrozumiałem, że noszenie w sobie urazy nie pomoże mi iść naprzód. Wziąłem głęboki oddech i spojrzałem na nich. Nie mogę zmienić tego, co się stało, i wy też nie możecie. Ale to, co zrobiłem po tym wszystkim, zrobiłem dla siebie. I tak chcę żyć od teraz, dbając o swoją przyszłość, a nie naprawiając wasze błędy. Moja mama zaczęła płakać, a ojciec spuścił głowę w milczeniu. Adam, po raz pierwszy, podniósł wzrok i powiedział. Przepraszam, bracie. Nigdy nie zdawałem sobie sprawy, jak bardzo cię to zraniło. Nie wiedziałem, czy naprawdę rozumie, ale w tamtej chwili nie potrzebowałem ich uznania. Moja wewnętrzna siła pochodziła z tego, co zbudowałem sam. Zanim wyszedłem, mój ojciec wręczył mi kopertę. W środku były resztki pieniędzy, które babcia mi zostawiła, to, co zostało po spłaceniu wszystkich długów. To nie wystarczy, żeby wszystko naprawić, ale chcemy, żebyś miał to, co zawsze było twoje. Przyjąłem kopertę, nie dla pieniędzy, ale jako symboliczne zamknięcie tego rozdziału. Kiedy wróciłem do Krakowa, byłem inny. Moja podróż nie polegała już na udowadnianiu czegoś innym, ale na ciągłym rozwoju i szacunku do osoby, którą się stałem. Kilka miesięcy później, dzięki oszczędnościom z pracy w restauracji i pieniądzom z testamentu, otworzyłem własną kawiarnię. Była mała, ale na fasadzie widniało moje imię, Cafe Marcin. Każdy klient, który wchodził, każdy posiłek, który serwowaliśmy, przypominał mi, że teraz jestem panem swojego losu. Moja kawiarnia szybko zdobyła uznanie w społeczności, a wkrótce odwiedził mnie Janek, dumny jak mentor. Wiedziałem, że zajdziesz daleko, chłopcze. I wtedy poczułem, co to znaczy prawdziwa wolność. Nie wolność miejsca, ale wolność ducha, w której przeszłość już mnie nie ograniczała.